Bajki dla dzieci. Florka i Melek. Legenda o Popielu. Pewnego jesiennego dnia Florka i Melek wybrali się z dziadkiem na wycieczkę. Nie jechali daleko, tylko do pobliskiego parku, gdzie znajdowała się mała wieża z kamienia, otoczona drzewami i krzewami. Dziadek powiedział, że to miejsce jest bardzo stare i ma swoją tajemnicę. Co to za tajemnica? Zapytała Florka z ciekawością, patrząc na wieżę z zadartą głową. Opowiem wam legendę, uśmiechnął się dziadek i usiadł na ławce. To bardzo stara opowieść, sprzed setek lat. Chcecie posłuchać? Dzieci przytaknęły ochoczo i usiadły po obu stronach dziadka. Dawno, dawno temu, zaczął dziadek, w tym właśnie miejscu żył książę Popiel. Był władcą, ale nie był dobrym człowiekiem. Nie dbał o swoich ludzi, nie słuchał mądrych rad, a zamiast tego słuchał tylko swojej żony, która była bardzo zła i chciwa. Ojej, szepnął Melek. Tak, potwierdził dziadek. Popiel był tak niesprawiedliwy, że nawet własnych krewnych, starych doradców, kazał otruć, bo nie chcieli się z nim zgadzać. Florka otworzyła szeroko oczy. To straszne. A co się z nim potem stało? Dziadek spojrzał na kamienną wieżę i mówił dalej. Po tym okrutnym czynie Popiel ukrył się w wysokiej wieży nad jeziorem. Myślał, że nikt go tam nie znajdzie, że będzie bezpieczny. Ale nikt nie przypuszczał, że sprawiedliwość przyjdzie zaskakująco. Przyszła w postaci myszy. Myszy? Zapytał Melek zaskoczony. Otóż myszy, które pojawiły się znikąd, zaczęły gromadzić się wokół wieży. Nikt nie wiedział, skąd ich tyle. Wchodziły przez okna, dziury, szczeliny w ścianach. I choć Popiel próbował się ukrywać, myszy dostały się do środka. I tak, jak głosi legenda, zjadły księcia i jego żonę. A wszystko dlatego, że był niesprawiedliwy i zły. Dzieci przez chwilę milczały. Czy to prawda? Zapytała Florka cicho. To tylko legenda, odpowiedział spokojnie dziadek. Ale wiele takich opowieści niesie ważne przesłanie. I nawet jeśli nie wszystko wydarzyło się naprawdę, to można się z tego czegoś nauczyć. Że nie wolno być złym? Spytał Melek. I że trzeba słuchać dobrych rad, dodała Florka. Właśnie tak, pokiwał głową dziadek. Po chwili spacerowali już wokół wieży. Dzieci podziwiały stare mury, porośnięte mchem i bruszczem.
Gdy Melek zauważył małą figurkę myszy wyrytą w kamieniu, powiedział: Ale te myszy były chyba bardzo odważne i mądre. Tak, uśmiechnął się dziadek. Czasem mali i cisi bohaterowie robią największą różnicę. Nawet takie niepozorne stworzonka jak myszy. Po powrocie do domu dzieci opowiedziały legendę mamie. Florka narysowała popiela w wieży, a Melek dodał myszy w koronie. A może my też powinniśmy mieć własną dobrą legendę? Zapytał Melek. Już ją macie, odpowiedział dziadek. Legendę o dwójce dzieci, które zawsze słuchają serca i wiedzą, że dobro wraca. Morał. Władza i siła nie dają prawa do krzywdzenia innych. Nawet najmniejsze stworzenia potrafią przywrócić sprawiedliwość, jeśli dzieje się coś złego. Dziękujemy, że jesteście z nami. Obserwuj, polub, udostępnij. Do usłyszenia.